Znajdujemy się w tak zwanym Starym Kościele Parafialnym w Płazie. Kościół parafialny w Płazie powstał już w XIV wieku, prawdopodobnie w drugiej połowie. Był to kościół początkowo drewniany. W wieku XV stał nadal, cały czas zbudowany z drewna, w stylu gotyku małopolskiego. Wspomina o nim m.in. Jan Długosz. Na początku wieku XVI postanowiono kościół przebudować w stylu renesansowym. Zajął się tym pleban Antoni i on prawdopodobnie skończył prezbiterium i zakrystię, o czym świadczy data 1541 rok wykuta nad oknem zakrystii. Natomiast kolejny proboszcz, Tomasz Płaza, który był proboszczem co prawda nie w Płazie, ale w kościele świętego Stefana w Krakowie, a potem jeszcze w kościele w Modlnicy, ale pochodził z Płazy, postanowił kościół przebudować i dokończyć jeszcze kolejne elementy, czyli nawę główną, właściwie korpus i być może także dobudował wieżę. O czym świadczy z kolei kolejna tablica umieszczona w nawie kościoła po lewej stronie. Następnie kościół został jeszcze ozdobiony freskami renesansowymi, które można powiedzieć są takim największym skarbem kościoła, ponieważ zachowało się bardzo niewiele fresków renesansowych w Małopolsce, oryginalnych. I w Płazie, w prezbiterium takie freski są praktycznie świetnie widoczne. Zostały namalowane w 1576 roku, również z fundacji Tomasza Płazy. Wiek XVII przynosi niestety różne zniszczenia, ponieważ w czasie potopu szwedzkiego Szwedzi w dużej mierze obrabowali kościół i zabrali z niego cenne rzeczy, zniszczyli ołtarze. W związku z tym po połowie XVII wieku kościół znowu był remontowany, odnawiany i prawdopodobnie wtedy zbudowano ołtarz główny. Natomiast kolejne ołtarze również były przebudowane i ołtarz po lewej stronie i po prawej były przekomponowane i można powiedzieć zbudowane od nowa na początku XVIII wieku. Kolejne remonty przynosi wiek XIX. Są to takie remonty mające na celu przede wszystkim odnowienie polichromii, odnowienie wnętrza kościoła, przemalowanie, położenie nowego dachu. Natomiast potem kościół ma już troszeczkę mniej szczęścia, popada troszeczkę w pewnego rodzaju <laughs> takie zapomnienie, czy też mniej się w niego inwestuje i dopiero na początku lat 2000 powstaje taki projekt jak gdyby odbudowy, renowacji wnętrza i w latach 2012-2015 następuje taki kompleksowy remont kościoła, czyli zostają wyremontowane wszystkie ołtarze, czyli ołtarz główny, dwa ołtarze boczne, zostaje też pięknie odsłonięta i wyremontowana polichromia prezbiterium, wymieniony zostaje także dach z blachy na gont, kościół zostaje też otynkowany, więc jest to taki remont już na dużą skalę i od tej pory kościół pełni rolę zabytku, ponieważ msze przeniosły się do kościoła nowego, natomiast kościół stary służy jako zabytek, który można zwiedzać i podziwiać wszystkie dawne elementy.